Dobra widzowie, czyli ksywki youtuberów, podam ich imiona. Robię to, bo mamy już dwieście filmów, a to jest taka nagroda, jakby osiągnięcie ten filmik.
Gdy wchodzisz na mapę i widzisz myślisz, nie ma.
Dobra, to co mówię dalej. MaciekGG, wiadomo, że Maciek, nie muszę mówić chyba. No. Dobra. Weźmy sobie na przykład Wojana. No Wojan to Wojtek, nie? Wojtek. Wojan to Wojtek, pasuje. Dobra, weźmy Paliona. Paliona sobie bierzemy. I Palion to Paweł, bo jest nawet w opisie. No, dobra. Jest nawet w opisie, że to jest pa- Paweł. No to dobra. Lecimy. Przemek Best Games. <clears throat> No to chyba Przemek, nie? No. Dobra, kogo byśmy tu jeszcze mogli wziąć? Co jeszcze może ujawnić kogoś imię? Bo wtyś na pewno nie. No, to chyba już tyle. No i wy możecie to najwyżej potwierdzić, że na przykład to to, że zgadzacie się z tym, co powiedziałem. No to pa!
W takim razie cię nie